Cześć, dzisiaj zrobimy sobie kartkę z papieru z ab Studio. Użyję tutaj tego jako tła. A mam tutaj też przygotowane wycięte elementy z drugiego arkusza. <clears throat> Takie ścinki. Chciałabym je użyć do wycięcia tego ziela takiego z tego wykrojnika Sizzixa. Mam bazę kartkową rzeczy z papieru. A mam też stemple liście i tu mam odstemplowany taki motywacyjny uwierz w siebie, to wszystko, czego potrzebujesz, też ze stempla z ab Studio. Mam też tutaj tą dziewczynkę, znaczy dziewczynkę, kobietę z dzieckiem. Ja tutaj używam tego <clears throat> w zamyśle przyszłej mamy albo obecnej mamy, żeby uwierzyła w siebie, po prostu taki motywacyjny chcę zrobić taką kartkę i chcę zrobić tło embossowane i użyję właśnie do tego papieru, tego stempla pisma z Kaisercrafta, tych właśnie listków i jeszcze zastanawiam się, czy nie użyć tej maski w jakiś sposób. Więc teraz zobaczycie w przyspieszonym tempie, jak ja to będę robić. <laughs>
Zaczynam od przycięcia papieru, bazy kartki na 20 cm. I teraz będę wycinać wykrojnikami. Zobaczycie, jak wykorzystuję ścinki, bo tutaj nie ucinałam nic z tego wykrajania i używam tutaj takich dwóch kolorów złotego. Jeden to jest lustrzany papier satynowany, który bardzo lubię, a drugi to taki złoty, mieniący się, taki perłowy papier. Będzie to tak, myślę, że będzie to trochę ciekawie wyglądać na tym tle, że różne odcienie tego złota. Będzie też puder złoty do embossingu, więc to tak ciekawie, myślę, będzie wyglądać, się tak przenikać. No i tutaj będę też wycinać takie resztki, same główki kwiatków. No ale tak jak mówię, ja lubię wykorzystywać Takie resztki też. I właśnie powycinam sobie też same główki kwiatów, tego dmuchawca. Tutaj tak troszkę <laughs> właśnie się bawię, żeby jak najwięcej wyciąć z tych resztek. No ale szkoda tego papieru zostawiać. A właśnie fajnie to potem można wykorzystać, troszkę poupychać i ta kompozycja będzie wtedy też taka bogatsza, ciekawsza. Ta kartka będzie taka właśnie z myślą o kobiecie, matce. Taki mam zamysł, że ten kolor taki jest głęboki, więc taka bardzo taka głęboka kobieca, taka tajemnicza, żeby taka tajemniczość tam troszkę <laughs> jakby wychodziła z tej kartki. Ale właśnie, żeby też był blask, żeby się lśniło. I tutaj odbijam przez maskę wzór kropeczek daberem z Rangera. Tak, no ten pierwszy raz tak długo, bo musiałam zobaczyć, czy to przechodzi, czy się odbija ten wzór przez tego dabera. No i tutaj właśnie sypię pudrem ze Stempandous, taki złoto-czarne drobinki ma. I nagrzewam od spodu, żeby mi to nie latało, bo drobinki są dosyć spore, więc może je zwiewać i dla bezpieczeństwa lepiej je nagrzewać od spodu. Wtedy mamy pewność, że żadne drobinki nie będą odpadać. Teraz odbijam pismo i będę je sypać złotym pudrem. I tutaj, jak widzicie, używam mojego starego jeszcze, starej poduszki z tuszem z Wow, bo ten daber jest taki dosyć irytujący <laughs> w używaniu. Nigdy nie mam pewności, że ten wzór się odbija tak, jak ja chcę, że cały stempel jest mokry. A on jest fajny właśnie taki do tekturek, jak chcemy gdzieniegdzie, żeby to się odbiło. Ale tak właśnie do odbijania stempli, no to Troszkę narzekam <laughs> na niego. Ale no, plusem jest też to, że jak odbijam na tym plastiku, no to nie brudzi tego dookoła, tylko faktycznie jest tylko to na stemplu, ale no, tak jak mówię, nie mam pewności, czy cały stempel jest mokry. No, ale tutaj tak radzę sobie zamiennie, raz to, raz to. I sypię teraz biało-złotym pudrem z wow, właśnie żeby ten blask tak wydobyć, żeby się lśniło na tej kartce. I tutaj odbijam te drobniejsze listki teraz. I te większe listki będę odbijać takim zielonym pudrem z Rangera, którym odbita jest też ta dziewczyna, żeby się właśnie warstwy przenikały w pracy, żeby był taki kolor powtarzalny. Bardzo fajny jest ten papier, właśnie taki ma głęboki kolor, ale wygląda bardzo pięknie. I właśnie chciałam odróżnić te tło od tych kwiatów, które będę dodawać jeszcze na tą kartkę, no żeby było widać też te warstwy przede wszystkim. I tutaj odbiłam te listki tym zielonym, ale właśnie było jakby zbyt zielono, więc jeszcze raz odbijam białym, biało-złotym pudrem te mniejsze listki. No i taki wyszedł właśnie ciekawy efekt właśnie warstw, bo jest biały, zielony, biały. Wiecie, te liście tak jakby się tam przenikały na tych warstwach. Wydaje mi się, że to dosyć ciekawie wygląda. Tutaj teraz kością do bigowania przejeżdżam te ziele.
I chowam takie wypustki, które są w wykrojniku do wyciągania. Te dziurki, one mi się tu odbiły, bo dosyć mocno miałam nastawione maszynkę i ona ciasno przechodziła, więc nawet te właśnie wypustki wyszły. No i tak chcę sobie to troszkę pochować, żeby nie było aż tak widoczne. Postarzyłam też papier nożyczkami po brzegu, żeby tak właśnie go troszkę poszarpać i podnoszę go na tekturze. Ja mam tekturę 1,5 mm, żeby taki był troszkę uniesiony, żeby nie była taka płaska ta kartka. Te pierwsze takie, pierwsza warstwa. I smaruję też z boku tektury, żeby się nie rozwarstwiała. No i ponownie przykładam tą panią i już układam sobie kompozycję z taką właśnie pod spód. No a kwiaty <clears throat> właśnie wymyśliłam sobie, że żeby nie były takie płaskie, to przejeżdżam je kulką do robienia kwiatów. One się wtedy tak unoszą po brzegach. Takie się robią wypukłe i daje to taki fajny efekt. No, jeszcze przekładam. Już mnie to troszkę irytuje, <laughs> że mi to tak lata. Ale tu właśnie teraz widzicie, jaki mam pomysł na te drobne elementy, które takie resztki wycięłam. No i tam w rogu powstała mi taka luka jakby od embossingu. No myślałam, że to inaczej rozłożę tą kompozycję, ale teraz jeszcze, żeby tą dziurę właśnie zapełnić, żeby znowu nie musieć sypać <laughs> tym pudrem, to troszkę tam tą kompozycję będę musiała rozciągnąć. No ale to nic. No, pomysł taki ruchomy dosyć staram się no, tak elastycznie do tego podchodzić. I jeżeli widzę, że coś w pracy nie do końca mi wychodzi, no to staram się dostosować do tego, co tam mi wychodzi. Tutaj podnoszę te kwiatuszki, u góry podnoszę na piance.
Piankę podklejam z boku klejem, żeby papier stykał się z papierem, żeby klej łączył papier z papierem. Tutaj tą dziewczynę też podnoszę na piance. No i przyklejam kwiaty. Tutaj te dwa pierwsze są bez pianki. No a te następne już właśnie będę podnosić na piankach, żeby właśnie zbudować warstwę. No wydaje mi się, że to tak dosyć ciekawie wygląda. Trochę się bałam właśnie papier z tymi kwiatami używać, że to się tak zleje. No ale myślę, że dosyć ciekawie właśnie to wygląda dzięki temu embossingowi, że tak trochę te tło rozróżnił od kwiatów. No i tutaj właśnie <laughs> poprawiam tą kompozycję, wyciągam ją tam do rogu, żeby przesłonić tą dziurę taką bez embossingu. Tutaj mała rączka pomocna się pojawiła. <laughs> I przyklejam dalej te warstwy kwiatów. Dodaję też takie mniejsze, żeby zapełnić luki. No i dodaję tutaj te malutkie elementy. Dokładam tam, gdzie mi się wydaje, że zapełnię lukę, że będą ciekawie wyglądać. Później i tak niektóre przełożę, bo jeszcze napis przecież muszę tam ułożyć, więc troszkę się tam jeszcze pozmieniam. Napis podklejam też właśnie złotym papierem, żeby się wyróżniał, żeby pasował też do całości. I tutaj właśnie <laughs> przejeżdżam brzegi kością do bigowania, bo nożyczki tak jakby to poszarpały troszkę. Żeby to nie wyglądało niechlujnie, to tak jakby na całości to teraz jest takie postrzępione jakby. No i wygląda to dosyć ciekawie. Jest też postarzony papier i to też takie teraz jest fajne.
Ten złoty papier. No i tutaj próbuję to jakby tak jeszcze rozjaśnić. Staram się dodać takie jaśniejsze listki jakieś jeszcze dodatkowo gdzieniegdzie, ale nie wygląda to jakoś specjalnie. W końcu zdecyduję się na liście w kolorze tych kwiatów. I no nie będą się odróżniać, ale wygląda to bardzo fajnie, więc w końcu dojdę do tego. No tak, staram się właśnie, chciałam jasne, skoro kwiaty są ciemne dosyć, to chciałam jasne liście, żeby się też wyróżniały, ale no nie pasowało mi to, więc w końcu decyduję się na takie ciemniejsze. O, teraz i te liście odwracam na drugą stronę i też robię je tą kulką. One są przez to takie wybrzuszone. Tak fajnie się robią takie brzuszki. No i dodaję też. Napis przyklejam bezpośrednio, nie dodaję tutaj pianek. I one i tak jest uniesiony od tych kwiatów. No i dodaję właśnie też te kwiatki, te złote elementy, które tam były pod tym napisem, przełożyłam, bo i tak były zasłonięte, więc dałam je gdzie indziej. No i właśnie tak mi tam było zbyt spokojnie i dodałam sizal. Przez to, że no nie w tej kolejności, w której trzeba to robiłam, no to troszkę trudniej jest, ale fajny efekt to dało. Ten sizal jest właśnie w kolorze też tego pudru do embossingu zielonego, więc on tak fajnie pasuje do całości, a właśnie wprowadza taki mały harmider, <laughs> taki charakterek nadaje fajny całej kartce. Więc no, cieszę się, że przypomniało mi się o nim. Tak troszkę go muszę tam poupychać, żeby właśnie nie było widać, że <laughs> dodawałam go pod koniec.
A pianki to też takie resztki z takich kółeczek, które były w środku. I teraz mam taki Wink of Stella złoty. On ma złote drobinki, ale on też ma kolor taki brązowy. I smaruję go w takich ciemnych miejscach i rysuję nim tak jakby żyłki na tych kwiatach, że on też tak fajnie się błyszczą, tak mienią, jak się rusza kartką. I poza kamerą pomalowałam to jeszcze raz, żeby było taki mocniejszy blask. I bardzo fajny efekt to dało, taki delikatny, nie jest właśnie przesadzone, że wszędzie się po prostu błyszczy, tylko właśnie tak delikatnie na dole widać. No i tutaj jeszcze takie trzy perełki dodam. Jednak mi tam <laughs> takim brakowało jeszcze takiego mocniejszego błysku na dole. No a te perełki taki subtelny właśnie kobiecy wygląd nadają całej pracy. No i to by było już na tyle. Dziękuję, że obejrzeliście ten film i do usłyszenia następnym razem. Cześć!